Nasza prezentacja będzie e, o... Nie, jeszcze raz. <laughs> Nie, tak.
Nie będzie fajna.
Tak, nasza prezentacja będzie nudna i będzie o... Jej głównym tematem jest kolonizacja Wenus, tak. Naszą podróż zaczynamy od Ziemi.
Od Ziemi, od stacji kosmicznej, od kosmodromu w Radomiu.
Plan, pl tak, planujemy, aby umieścić kosm- pierwszy kosmodrom polski w Radomiu.
I to będzie rok dwa tysiące sto pięćdziesiąty czwarty i będziemy mieli wtedy...
Przekaźniki masy.
<laughs> Tak, dokładnie.
Go to a system with a Reaper on it, you have to watch out.
Będziemy mieli sto pięćdziesiąt osiem lat, także będziemy piękni, młodzi i w ogóle.
Tak, ale...
Wenus jest klasyfikowana jako planeta skalista i jest czasami nazywana planetą bliźniaczą albo siostrą Ziemi. Ciśnienie atmosferyczne na powierzchni planety jest około dziewięćdziesiąt dwa razy większe niż na Ziemi.
Wenus obraca się wokół własnej osi w ciągu dwustu czterdziestu trzech dni ziemskich, czyli strasznie wolno. A w dodatku obraca się w przeciwnym kierunku.
Odległość Wenus od Ziemi waha się od czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu milionów kilometrów, więc gdybyśmy jechali w linii prostej maluchem na Wenus, w przypadku najmniejszej odległości możliwej, która się zdarza średnio raz na pięćset osiemdziesiąt cztery dni, i jechali zgodnie z przepisami, czyli sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, podróż trwałaby jakieś sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy godzin, czyli dwadzieścia siedem tysięcy, ponad dwadzieścia siedem tysięcy dni, nieco ponad siedemdziesiąt sześć lat.
Temperatura wenusjańska na powierzchni wynosi około czterysta sześćdziesiąt cztery stopni powyżej zera, więc jest to no bardzo dużo. Jednakże w wyższych sferach atmosfery ta razem z wysokością ta prędkość się maleje, więc początkowo ludzie będą mieszkać w y, stacjach na podwieszanych balonach jakieś osiem tysięcy metrów nad poziomem powiedzmy morza, chociaż na tak naprawdę mówiąc na Wenusie nie ma mórz.
Siła ciążenia jest bardzo podobna, więc myślę, że samo poruszanie się i jakieś grawitacyjne oddziaływania byłyby podobne, bo u nas na Ziemi jest dziewięć i osiem dziesiątych metra na sekundę kwadrat, a na Wenusie jest osiem osiemdziesiąt siedem. Większość atmosfery to jest dwutlenek węgla.
Więc należałoby się go pozbyć. Yy, są trzy drogi wyjścia. Pierwsze, można by yy, wprowadzić specjalne jakieś glony lub inne rośliny, które przekształciłyby dwutlenek węgla w tlen. Druga opcja to yy, wprowadzić gazy cieplarniane, aby zniszczyły powłokę ochronną i wszystkie, cały dwutlenek węgla uleciał do kosmosu.
Rośliny byłyby za suche.
<laughs> Rośliny by były za suche, ponieważ jest tam bardzo ciepło. Więc myślę, że jakaś fabryka gazów cieplarnianych, żeby troszeczkę...
Tak. Albo jeszcze jest trzecie wyjście, yy, doprowadzić do reakcji chemicznej, aby dwutlenek węgla przekształcił się w wodę. Jako ciekawostkę, a, że yy, zaobserwowano śnieg, co zarazem widać też na tej prezentacji, o proszę, tutaj właśnie to jest, yy, że na wysokich szczytach na biegunie wytworzył się śnieg. Czyli można przyjąć, że na pewnej wysokości istnieje temperatura zero stopni Celsjusza lub mniej, że mógł wytworzyć się śnieg.
A...
Czyli wraz ze wzrostem wysokości na, już na samej planecie jest też dość zimno. Więc y, ludzie mogliby się osiedlić gdzieś w y, wysokich partiach gór.
No tylko w górach, bo za duża temperatura by była na powierzchni normalnie.
Problem energii rozwiązują elektrownie wiatrowe. Zwierzęta tam żyjące musiałyby posiadać duże ciało ze względu na wiatry, ale zarazem musiały być dość elastyczne z powodu ciśnienia. Y, Na pewno miałyby też y, grubą skórę i podwójne powieki, szybko zwilżające oczy, które byłyby ciągle obrywane przez wiatr. Żyłyby pod powierzchnią, gdyż na powierzchni byłoby dla nich zbyt ciepło i niebezpiecznie. Żywiłby się prawdopodobnie tak jak rośliny, y, światłem i produkowałyby w ramach fotosyntezy cukier. Prawdopodobnie nie używałyby normalnej mowy, gdyż wiatr wysuwałby im dźwięki, zamiast tego na przykład by posługiwały się infradźwiękami, albo na przykład zapachami lub niezau...
To tak jak słonie.
Tak, dokładnie.
Słonie używają infradźwięków, czyli ja coś czuję, że w tych górach będą żyły słonie, a my, a my w chatach góralskich.
Mogło być słonie. Tak.
Będziemy polować na słonie.
Oto taka krótka wizuala.
To jest taki świetny pomysł.
A teraz pozostaje.
Tak.
Ale zobacz, te czapki nie są przez całe ciało.
No, bo to jest full, full cap.
Furka.
<laughs>
Catch me riding like a bitch, got the six forty-five. Catch me riding with my bitch on. Long hair, long and that's my bitch on. You can tell.